Cześć, rozgrzewka ważna rzecz, ale zanim zaczniemy trening, bądźcie ze mną jeszcze przez minutę. No, na pewno jest to związane z przeszłością moich rodziców, którzy także grali w siatkówkę, byli z nią związani. Chcąc nie chcąc, gdzieś mając wolny czas, chodziłem z nimi na treningi i gdzieś podpatrywałem początkowo, potem gdzieś zacząłem odbijać tą piłkę i no i tak już zostało. Chyba była jedna taka chwila zwątpie- zwątpienia, ponieważ trenowałem też koszykówkę przez jakiś czas. Był moment, że chciałem zrezygnować z siatkówki, ale to były same początki. Na pewno masę doświadczeń, raz lepszych, jak Szczecin, gdzie mieliśmy, myślę, fajną ekipę i przez większą część sezonu dobre wyniki, a na pewno też te cięższe doświadczenia, gdzie była walka o te niższe pozycje, jednak dawało mi to często możliwość gry na dłuższym odcinku meczu. Cieszę się, że tu trafiłem do tak mocnego zespołu i mam nadzieję, że będziemy walczyć o najwyższe cele. No, myślę, że mamy zespół, jeżeli nie będzie kontuzji jakiejś, jesteśmy w stanie to zrealizować. Cieszę się, że będę mógł na co dzień trenować z tak mocnym zespołem i na pewno swoją osobą postaram się jak najwięcej pomóc temu zespołowi.